Cześć, z tej strony Anita. Przyznam, że dawno mnie tutaj nie było, no i również otrzymywałam od Was sygnały: Anita, co się dzieje, czemu nie ma kolejnego nagrania? Powiem Wam, dziewczyny, że ja jak to ja, po prostu wzięłam sobie za dużo na głowę. Jeżeli chodzi o ostatni tydzień, to postanowiłyśmy ze znajomą trochę podziałać artystycznie. No i oczywiście, wiecie, po pracy miałam zrobić makijaże dla dwóch dziewczyn, z dwóch zrobiły się cztery, później jeszcze coś tam popołudniami. No i właściwie wychodziło tak, że w domu byłam w okolicach godziny dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej, także zdecydowanie za późno. No i praktycznie można powiedzieć, że na takie życie prywatne miałam tylko jeden dzień. No ale mój błąd, jeżeli chodzi o ten tydzień, to już sobie postanowiłam, że zaplanuję tak, żeby mieć czas zarówno dla Was, zarówno dla siebie, jak i na swoje życie prywatne. Tym bardziej, że planuję, słuchajcie, wrócić na fitness. Mam nadzieję, że troszeczkę będziecie mnie w tym dopingować, motywować. Będzie mi oczywiście bardzo miło, a może któraś z Was ze mną zacznie i również wróci do takiego zdrowego, aktywnego trybu życia. No zobaczymy. A dzisiaj przychodzę do Was z open boxem z katalogu piątego. No i powiem Wam, że ja bardzo liczyłam no, na tą taką czarną torbę, którą pokazywałam Wam w katalogu. No i tak uznałam, że etam, etam, zamówię ją sobie, najwyżej wiecie, oddam tą, co do której nie byłam przekonana. W konsekwencji w tym katalogu nie zamówiłam tej torby, ponieważ była czarna kropeczka, czarna, właściwie ta szara oznaczająca braki w magazynie. Nie wiem, czy ta torba już się pojawiła, czy się, po-, czy się nie pojawi, ponieważ zamówienie wysłałam już, no, praktycznie na początku katalogu, tylko gdzieś tam cały czas ten filmik odkładałam w czasie. No a dzisiaj nie zgadniecie, kto mnie przekonał do wideo. Właśnie Artur. Mówię, słuchaj Artur, koniecznie muszę nagrać wideo, obiecałam dziewczynom, ale wiesz, chyba wstanę rano, rano nagram. On, mhm, już ja Cię znam, ty i rano, wiecie. Bo jeżeli chodzi o mój budzik, to ja go z reguły tak w bardzo szybkim tempie wyłączam. No także niestety on dobrze wiedział, jak to się kończy, także nagrywam dzisiaj. Mam nadzieję, że nagranie Wam się spodoba, chociaż przyznam, że moje zamówienie jest dość ubogie, a jest to zamówienie i moje, i mojego konsultanta. No ale żeby było tego więcej, to postanowiłam Wam pokazać wszystko. No i tak, jeżeli chodzi o zamówienie, to tutaj mam perełki brązujące. Zdecydowałam się na nie, ponieważ jest to no, jeden z ulubionych produktów chyba i moich, i moich znajomych. No jedyny minus tego produktu, jak wiecie, to że więcej tych perełek się właściwie gubi niż, niż zużywa, ponieważ zużyć te perełki jest bardzo, bardzo ciężko. Ja mam właśnie klientki, które używają ich od lat, wracają i moim zdaniem, jeżeli chodzi o te perełki, to jest naprawdę taki hit Avonu. Jeżeli chodzi o ich zapach, to jest taki, no taki przyjemny, no. Ta z Was, która ma perełki, ta na pewno to zrozumie.
No i oczywiście możemy sobie te perełki nakładać w zależności od naszych potrzeb, w mniejszej, w większej ilości. Ja zawsze robiłam to pędzlem, jak je nakładałam, natomiast miałam koleżankę, która lubiła tak sobie, wiecie, wymoczyć ten, ten wacik i po prostu tym wacikiem się tak trzeć. Słuchajcie, jak ona kiedyś zrobiła tak z moimi perełkami, no ja myślałam, że ja szału dostanę, po prostu tych perełek już nie tknęłam, ponieważ mi się wydaje to takie bardzo mało higieniczne, wiecie, no jednak tym później przykrywamy te perełki, wiecie, mamy no mimo wszystko gdzieś tam różne bakterie na twarzy i co innego, jeżeli używamy tego tylko my, na co innego, kiedy używa tego produktu jeszcze ktoś, aczkolwiek też z drugiej strony nie neguję tego, ponieważ wiem, że czasami dziewczyny używają w kilka, no jeżeli w żadnym e, wypadku im to nie przeszkadza, no to przecież wszystko w porządku, każdy z nas ma y, po prostu y, swoje poczucie, tak, i, i że tak powiem używa tego zgodnie ze swoim upodobaniem. W katalogu było całkiem sporo kolorów do wyboru. Ja tutaj w moim zamówieniu znalazły się głównie te. Dajcie znać, które kolory Wy używacie, które kolory Wy lubicie, czy wolicie te, wiecie, rozświetlające, czy brązujące, jeżeli <laughs> brązujące, to które? A może te takie kolorowe, wiecie, one w teorii wyrównują koloryt skóry. Ja tego jeszcze kompleksowo nie sprawdziłam, ponieważ ja nie mam problemu z nierównym kolorytem, musiałabym je po prostu przetestować na sobie, na kimś innym. Więc jeżeli Wy testowałyście na sobie, jeżeli macie jakieś delikatne, wiecie, przebarwienia, takie rzeczy, które można tego typu rzeczami zatuszować, to dajcie znać, czy Wam się to sprawdziło. Ja myślę, że dziewczyny z chęcią również o tym poczytają. W moim zamówieniu również są zapachy Incadessence. No moim zdaniem to jest po prostu hit hitów. To są ulubione, jest to ulubiony zapach mamy mojego mężczyzny. Używa go nałogowo, ale również znam wiele innych kobiet, które po prostu używają tego zapachu, bardzo go lubią. Nie jest to do końca mój zapach, ale myślę, że jest jak najbardziej ciekawy, taki powiedziałabym kwiatowy. Kolejny produkt, który jest w moim zamówieniu, to jest produkt, no, nad którym jakiś czas się zastanawiałam i właściwie w moim zamówieniu miał się nie znaleźć, ponieważ wiecie, ja miałam duże obiekcje, jeżeli chodzi o ten produkt, ponieważ jest to ten taki olejek do mycia twarzy, do, wydaje mi się, że też tak, oczyszczający krem olejek do twarzy. No i tutaj wystarczy, że odrobinę kremu wielkości ziarnka grochu rozetrzemy między opuszkami palców, aż zmieni się w jedwabisty olejek. Potem składamy na skórę twarzy, szyi, okolice oczu i delikatnie wmasowujemy okrężnymi ruchami. Możemy dodać wody i poczekać, aż formuła zmieni się w kremową emulsję, po czym delikatnie możemy usunąć ją ze skóry wilgotną myjką. Jeżeli chodzi o producenta, to obiecuje efekt dogłębnie oczyszczonej i jedwabiście miękkiej cery. No, także jestem bardzo ciekawa, czy tak faktycznie będzie. To jest produkt z serii Anew.
No i słuchajcie, ja go tu <laughs> nawet na wizji otworzę, ponieważ ja go na pewno zostawię sobie. No i po prostu będę go, będę go testować. Zobaczcie, to jest takie, no wygląda jak takie masełko, trochę jakby mydełko w słoiczku. Wezmę odrobinę na palca. Zobaczymy, jak to wygląda. No faktycznie, konsystencja, słuchajcie, jest taka masełkowa, a po chwili robi się z tego olejek. Pewnie go zmyję tutaj po nagraniu i zobaczymy, co z tego wyniknie. Jak, jak będzie się zachowywał na skórze dłoni, no i później zapewne również przetestuję go na twarzy, jak kilka innych produktów, które przed nagraniem dla Was Open Boxa pozwoliłam sobie nałożyć na twarz, więc można powiedzieć, że ten Open Box no jest taki troszeczkę, wiecie, oszukany. No ale po prostu chciałam sprawdzić, jak pewne produkty będą się zachowywać, co ja będę o nich myślała po prostu za chwilę, tak? Żeby już Wam móc przekazać nieco więcej informacji. Powiem Wam, że to pachnie... Wiem, wiem, słuchajcie, to pachnie jak Amol. Tak. Taki bardzo specyficzny, ziołowy zapach. Słuchajcie, no jestem przeciekawa, ponieważ w życiu bym nie wpadła na to, żeby na przykład Amol nałożyć sobie na twarz. Później pewnie też sprawdzę, co ma to dokładnie w składzie swoim, bo jestem tego produktu, powiem Wam, coraz bardziej ciekawa. No i tutaj zamoczyłam w tym paluchy, co oczywiście zbyt higienicznym nie jest, no nie oszukujmy się. Zastanawiam się, czy koło tego sobie nie położyć jakiejś szpatułki, bo wiecie, to jednak jest produkt do twarzy, a jak za każdym razem tutaj się będzie pchało paluchy, to tak, tak myślę, że niekoniecznie jakiś rozwój bakterii. No, także, także myślę, że wolałabym raczej tego uniknąć. Jeżeli chodzi o kolejne produkty, które są w moim zamówieniu, to oczywiście próbeczki, nowy zapach, który jest reklamowany teraz również przez Małgorzatę Kożuchowską. Mi się ten zapach bardzo podoba, ponieważ w moim odczuciu przypomina trochę zapach Attraction, który jak wiecie jest moim totalnym, totalnym faworytem. No jednak trzeba przyznać, że ten zapach Attractiona nie przebił. W moim zamówieniu jest również zapach Today. To jest zapach bardzo, bardzo trwały, no myślę, że dla takich zdecydowanych kobietek, no ale też dla kobiet, które lubią otaczać się ciężkimi zapachami, ponieważ uważam, że ten zapach raczej do lekkich nie należy. Co tu jeszcze mamy? Aha, żel pod prysznic. Słuchajcie, tu jest jeden, wydaje mi się, że z nowych żelów pod prysznic. Reklamują go jako żel z witaminowym kompleksem. On wydaje mi się, że znajduje się w magazynie Focus, ale musiałybyście sprawdzić. No jeżeli chodzi o zapach tego żelu, To on jest taki, nie wiem, słuchajcie, ja po prostu lubię takie zapachy. On jest taki jakby w moim odczuciu cytrusowy. Jest taki zapach zielony, mały, trzydzieści mililitrów. Ostatnio był chyba na końcu okład-, okładki, taki cytrusowy, zielony kolor opakowanka. I właśnie ten żel mi trochę tamten zapach przypomina. No, powiem Wam, że jest naprawdę fajny. Ja go na pewno zużyję po prostu dla siebie, bo mi się bardzo, bardzo podoba. Oczywiście standardowo nie piszę z tyłu, jaki to jest zapach, po prostu nawilżający żel pod prysznic. No, sposób użycia standard, spień na skórze i spłucz od. Odkrywczego tutaj nic nie mamy. No ale zapach mi się po prostu podoba bardzo, więc jeżeli lubicie takie świeże mm, zapachy, to myślę, że Wam również może przypaść do gustu. Kolejny produkt w moim zamówieniu to jest balsam do ciała. I to jest nawilżający balsam do ciała z olejkiem z migdałów i, gli- i gliceryną. Szybko wchłaniająca się formuła zapewnia skórze niezbędną dawkę nawilżenia, by pozostawała gładka i nawilżona przez cały dzień. Nie pozostawia tłustej warstwy. Ha! I tak jak wiecie, że ja mam mega problem z używaniem balsamów. Ja się teraz cały czas wręcz powiem Wam, że troszeczkę zmuszam do używania tego balsamu do biustu i tego, wiecie, wyszczuplającego, ponieważ chcę Wam zdać recenzję. No nie wiem, jak długo wytrzymam i po prostu nie zmięknę, także na razie Wam nie powiem, co o nim myślę, jak go postosuję troszeczkę dłużej i troszkę systematyczniej. No bo wiecie, ja się naprawdę staram go używać codziennie, ale wiecie, to, że ja się staram, to nie oznacza, że ja go codziennie na siebie <laughs> nakładam. Poza tym mam też takie przeświadczenie, że jak wklepujemy tego za dużo w siebie, to to wcale nie jest takie zdrowe dla naszej skóry. No ale wiecie, to jakieś takie moje teorie, nie mówię, że tak faktycznie jest, bo z drugiej strony mam znajomą, która używa pięciu różnych balsamów, znajomą, właściwie przyjaciółkę, i ona, słuchajcie, używa na przykład, yy, nie wiem, balsamu na rozstępy, balsamu na celulit, yy, balsamów na biust, balsamów na brzuch, aha, i chyba balsam ogólnie nawilżający. Także używa pięć i ona jest moim specem od balsamów. Pamiętam, kiedyś jej sprezentowałam taki balsam z jednej z firm, on był taki lekko chłodzący, a potem robiłyśmy dochodzenie, gdzie go jeszcze znaleźć, bo się okazało, że moja inna znajoma po prostu miała dostęp do tego produktu w bardzo fajnej cenie i tam rodzice mieli sklep i ona też mi, szczerze powiedziawszy, nie wiedząc, że ja tego nie używam, to sprezentowała, więc ten balsam zrobił taki obieg. No i później faktycznie ta moja przyjaciółka u jej rodziców notorycznie ten balsam kupowała, ponieważ to był jej ulubiony, ukochany. No niestety wycofali, nigdzie tego produktu już nie możemy znaleźć. Być może znalazła coś podobnego, za jakiś czas jej zapytam. A jeżeli chodzi o ten balsam, to sprawdzimy jego funkcję, jaką jest niezostawianie tłustej warstwy, bo nie wiem jak Wy, ale jak ja już raz na ruski rok używam balsamu, albo po prostu używam, bo, bo powiedziałam, że przetestuję, tak? No to tej tłustej warstwy zdecydowanie nie lubię, mimo tego, że jest zima, no to nie. Nie lubię być oblepiona, To znaczy ja się czuję wtedy, gdybym miała taką tłustą warstwę, jak taka właśnie oblepiona czymś, a tego nie lubię. Coś, co na pewno mi się w tym produkcie podoba, to że ma pompkę. Chociaż jak dla mnie ten produkt mógłby być po prostu mniejszy, ponieważ nawet jak już coś używam, to szybko mi się nudzi. Yy, no, ale opakowanie jest przepiękne, moim zdaniem śliczny, śliczny produkt, jeżeli ktoś używa jakichś takich yy, tego typu produktów i chcemy komuś sprawić prezent i po prostu dorzucić coś zamiast dużej czekolady, tak, bo cena wyszłaby podobna. To taki ładny balsam, czemu nie? Pod warunkiem oczywiście, że okaże się fajny jakościowo. Jeżeli chodzi o zapach, to no faktycznie czuję migdały, taką delikatną słodycz. No powiem Wam, że no może dałam go za dużo, ale póki co nie widzę, żeby się jakoś super szybko wchłaniał. Może za dużo od niego wymagam. Zobaczymy jeszcze za chwilę. Kolejny produkt, który jest w moim zamówieniu, to jest nowy krem. Tak wydaje mi się, że nowy, ja przynajmniej wcześniej go na pewno nie używałam. Nowy krem B B z Clearskin. I słuchajcie, ten produkt mnie sobą zaskoczył, ponieważ jak ja go zobaczyłam w paczce, to uznałam, że etam, etam, ja go muszę nałożyć jeszcze zanim nagram dla Was open box, ponieważ chcę Wam już powiedzieć i pokazać, jak on wygląda na twarzy. I słuchajcie, moje zaskoczenie było przeolbrzymie. Ja aż specjalnie wycisnę trochę tego produktu, przecież nie będę żałować bez przesady, to tylko kosmetyki, ale żeby Wam pokazać, jak on wygląda na skórze. Zobaczcie, tak wygląda moja, że tak powiem, skóra, jej barwa. Kiedy ja to wycisnę, to jest zdecydowanie ciemniejsze od mojej skóry. Ja, słuchajcie, byłam przerażona, jak ja to zobaczyłam. Mówię, no dobra, trudno, najwyżej wiecie, jakoś to wykonturuję, jakoś to będzie, ale chcę Wam po prostu co nieco o tym produkcie opowiedzieć. Ale zobaczcie, kiedy my ten produkt zaczynamy rozsmarowywać, to on się najpierw robi taki jakby białawy i to chyba po prostu tak jak kremy B B, a potem się zwyczajnie w tą skórę wtapia. Jeżeli chodzi o to, czy on zostawia koloryt, to ten koloryt jest taki bardzo, powiedziałabym, delikatny, on się bardzo wtapia ze skórą i w moim przypadku dopiero nałożenie, nałożenie takiej drugiej, trzeciej, cieniutkiej warstewki sprawiło, że on w ogóle był zauważalny, ale być może on też po chwili zaczął reagować z moją skórą, że faktycznie ten koloryt, z tym, że ja Wam mówię, nie mam problemów większych z kolorytem skóry, on się zaczął wyrównywać. Co mnie zaniepokoiło? Ja nie wiem, czy ten produkt ma alkohol w składzie. Mm, widzę, że pierwsza pozycja to jest woda. Mm, właśnie, ale ma jakiś produkt, który ma ogólnie alkohol w składzie, tak. Ale nie jest go dużo, bo jest gdzieś tam, zobaczcie, pod koniec listy, a zawsze im więcej jest danego produktu w składzie, tym on jest po prostu na samym początku. I jak zaczęłam wsmarowywać ten produkt w swoją skórę, to poczułam takie delikatne, wiecie, szczypanie, mrowienie, ale myślę, że to wynika z tego, że to będzie raczej taki produkt do cery tłustej, mieszanej, ale chyba bardziej wydaje mi się, że dla nastolatek niż dla mm, osób, które mają kilka lat niż naście więcej, ponieważ on może nam przesuszać skórę, bo skoro ja czułam, nakładając go pieczenie, takie delikatne szczypanie, oczywiście to ustąpiło, słuchajcie, po, nie wiem, powiedzmy piętnastu do dwudziestu sekundach, bo gdybym ja cały czas czuła to szczypanie, ja bym go sobie na buzię nie nakładała, no albo bym starała się go po prostu szybko zmyć, bo bym się bała, że coś się dzieje. Ja mam skórę teraz troszkę przesuszoną, troszkę odwodnioną ze względu na porę roku, ale no jeżeli chodzi o ten produkt, to myślę, że w takim przypadku trzeba na niego uważać. Jeżeli chodzi o taką moją opinię, no nie jest zły, ale też nie jest dobry. Podkreśla suche skórki, co mi się nie podoba, ponieważ ja tego nie znoszę. No a z drugiej strony, jeżeli chodzi o suche skórki, to kochane, też pamiętajcie o tym, żeby przynajmniej raz w tygodniu robić peeling, tak? Jeżeli macie cerę mieszaną, tłustą, nie macie skłonności do pękających naczynek, warto sobie zrobić taki peeling drobnoziarnisty, tak? Natomiast jeżeli Wasza skóra jest z tendencją do pękających naczynek, wtedy zdecydowanie lepiej będzie zrobić peeling enzymatyczny, ponieważ jest on delikatniejszy, no i dzięki temu też jak będziecie nakładały na przykład podkład, nie będzie on Wam podkreślał suchych skórek. No i oczywiście nawilżenie na noc. Hm, to się nagadałam. To miał być tylko open box, taki wiecie, krótki, przystępny na temat, a ja gadam i gadam. Hmm, się chyba za bardzo za Wami stęskniłam. Wiecie co, muszę, muszę wrócić do takich systematycznych filmików, także, także wszystko się powoli systematyzuje, więc, więc mam nadzieję, że tak będzie. Mam kilka również pomysłów na filmy. Tym razem jednak Wy zdecydujecie, który pojawi się jako kolejny. I kolejne produkty, które były w moim zamówieniu, to jest woda oczyszczająca do wszystkich rodzajów, twa- rodzajów twarzy, a także maseczka oczyszczająca, która jest jednocześnie, mleczko oczyszczające, które jest jednocześnie maseczką. Tego produktu jak używałam latem, to troszeczkę zapychał mi pory, był za ciężki, ale jestem go bardzo ciekawa, jak on będzie się sprawował teraz zimą, kiedy moja skóra jest odwodniona, więc chyba zacznę go sobie stosować, tym bardziej, że skończył mi się aktualnie żel do mycia buzi, więc fajnie się sprawdzi. I tutaj jest ta woda oczyszczająca, również myślę, że, że sobie ją poużywam. Jest to woda, która oczyszcza, tonizuje, a także usuwa makijaż, także pewnie będę używać na przemian z produktami, które aktualnie mam. Kolejny produkt, który jest w moim zamówieniu, to jest tusz Avon True. I powiem Wam, że ten tusz mam teraz na rzęsach. Dawno go nie używałam i jestem nim pozytywnie zaskoczona, ponieważ fajnie rozdzielił moje rzęsy, wydłużył, nadał im taki ciemny, wyrazisty kolor. Ja ogólnie rzęsy swoje powiedziałabym, że mam takie bardzo, wiecie, króciutkie. No a ten tusz faktycznie sprawiał, że, sprawił, że wyglądają one lepiej. No i przede wszystkim jeżeli chodzi o mnie, to mi bardzo odpowiada szczoteczka tego tuszu, więc myślę, że przez jakiś czas poużywam go sobie zamiast mojego ulubionego Luxa.
Zobaczcie, tak wygląda ta szczoteczka. Jest całkiem przyjemna, taka powiedziałabym plastikowa. E, także tak wygląda. Kolejny produkt to było chyba w zestawie y, dla lidera. To jest pomadka z serii Color Trend. Pewnie gdybym miała ją tak, wiecie, zamówić, a nie byłaby w jakimś tam zestawie, to bym jej po prostu nie zamawiała. No a tak skoro była, to uznałam, że ją przetestuję. Efekt możecie zobaczyć na ustach. Wydaje mi się, że nie jest to w stu procentach mój kolor, ale Wy ocencie, ponieważ ja jestem bardzo ciekawa Waszej opinii. No i tutaj już ostatni produkt, który znalazł się w moim zamówieniu, to jest bezbarwna konturówka do ust. I ja ten produkt lubię, zarówno pod szminkę jako kontur, a także po to, żeby wypełnić, słuchajcie, całe usta, ponieważ ten produkt sprawia, że wszelkie szminki i konturówki trzymają się po prostu na naszych ustach dłużej. No i dodatkowo, jeżeli chodzi o płynne pomadki, to również maluje się zdecydowanie łatwiej. Także jestem z tego produktu bardzo zadowolona. To był też, z tego co pamiętam, warunek, żeby otrzymać te dwa produkty w przypadku konsultantek. No i słuchajcie, to by było chyba na tyle. No i też chciałam Wam powiedzieć o jednym takim absurdzie, bo jak wiecie, bycie konsultantką ma różnego typu plusy i minusy. No i jedne rzeczy w firmie wychodzą lepiej, a drugie troszeczkę gorzej. I słuchajcie, na przykład takim paradoksem jest rekrutacja online, ponieważ jak wiecie, ja jestem z trendsettera. Jeżeli Wy również byście chciały być z trendsettera, tak, no to możecie sobie wypełnić link, jeżeli na przykład jesteście, nie wiem, ze Szczecina, Gorzowa, Zielonej Góry, Kołobrzegu, no to możecie iść takim trybem jak ja, czyli iść dwa katalogi do przodu. No jeżeli powiedzmy ja, czy też inny lider wprowadzałby Was mm, do systemu, to musiałby Was poprosić o Wasz adres zamieszkania, tak? No i gdyby się okazało, że nie wiem, jesteście z Warszawy, no to nie mogłybyście być w jego zespole. Natomiast jeżeli Wy się, że tak powiem, same emianujecie, bo jeszcze nie jesteście konsultantkami i stwierdzacie, o, ja bym chciała być z trendsettera, tak? Ja bym chciała iść rytmem dwa katalogi do przodu. Albo stwierdzacie, nie, nie, ja bym chciała być z Nationala i wiecie, że na przykład dany lider jest z trendsettera, no i wpisujecie jakiś adres, nie wiem, wasza przyjaciółka na przykład mieszka w Gorzowie, tak? Nie wiem, ciocia, ktokolwiek i w-, zgadza się, wpisujecie jej adres, tak? I wpisujecie swoje dane, to się okazuje, że Wy na przykład cały czas sobie zamawiacie, nie wiem, paczuchy na paczkomat czy coś, tak? Adres macie taki jak trzeba, jesteście dwa katalogi do przodu, mieszkając gdzieś zupełnie, zupełnie indziej. Także no wiecie, no, no plusy i minusy, czy to jest ze strony firmy uczciwe, czy nie, myślę, że wiecie, że to jest takie bardziej niedopatrzenie. No ja na pewno z mojej perspektywy nie weryfikowałabym, tak, skąd kto jest, bo ja uważam, że to jest każdego indywidualna sprawa, chyba że ja bym kogoś wprowadzała, wtedy zawsze sprawdzam po prostu, skąd pochodzi dana osoba, tak?
Ale tak Wam chciałam powiedzieć o, o takim totalnym, totalnym właśnie absurdzie. No plus jest taki, że jeżeli ktoś wpisze inny adres niż na przykład Trendsettera, rejestrując się powiedzmy przez mój link, to po prostu nie przejdzie. Natomiast jeżeli będzie się próbował zarejestrować yy, w linku z Nationala, to wtedy już przejdzie. Słuchajcie dziewczyny, i kolejna sprawa. Cieszę się, kiedy promujecie moje filmiki, kiedy wysyłacie swoim konsultantkom. Jest to bardzo miłe, korzystacie z tego. Ja Wam to bardzo chętnie udostępniam, robię to dla siebie, dla, również dla Was, tak? Bo, bo wiecie, gdzieś tam Wasz odzew jest dla mnie bardzo ważny, ale prosiłabym o niewklejanie swoich linków reklamowych pod moim filmem. Chcecie wklejać linki, nagrajcie własne wideo, każdy może przecież to robić, tak? Czy po prostu skonsultujcie to ze mną i, i po prostu, wiecie, ja tego typu wszelkie informacje zgłaszam. Natomiast jeżeli coś komentujecie, po prostu są to takie standardowe wiadomości, to za każdym razem bardzo się cieszę, że jest was, Wasz odzew. No i właśnie, dlatego, że Wasz odzew jest dla mnie ważny, to powiedzcie mi, jaki filmik chcecie jako kolejny. Opcja pierwsza, czyli przegląd katalogu szóstego. Opcja druga, przegląd wszystkich kolor, pomadek koloru, yy, wszystkich kolorów pomadek, moc koloru. Opcja trzecia, pędzelki pomarańczowe w etui z marchewki yy, z takim ultra szybkim, dziennym make-upem, który możecie wykonać dosłownie w trzy minuty. Tak myślę, czy jest jeszcze jakaś opcja czwarta. No właśnie, opcja czwarta, możecie same powiedzieć co. Tak. Także dawajcie dziewczyny znać. Opcja pierwsza, druga, trzecia czy czwarta, jakaś wygenerowana totalnie przez Was. Jeżeli to wideo Wam się podobało, jeżeli w jakimś stopniu okazało się dla Was pomocne, to oczywiście kciuk w górę, będzie mi bardzo miłe. A kiedy pojawi się kolejne nagranie? Hmm, powiedzmy, zróbmy to tak totalnie eksperymentalnie. Jak to będzie miało dwa tysiące wyświetleń, wtedy wrzucę Wam kolejne. I oczywiście będzie to jedno z tych trzech wideo, w zależności od tego, które skradnie Wasze serca, które sprawi, że będzie najwięcej komentarzy na jego temat. Po prostu je policzę i bez względu na to, czy to będzie jeden, dwa czy trzy komentarze więcej, po prostu to wideo pojawi się jako pierwsze. Także komentujcie, to jest dla mnie mega, mega, mega ważne. Także trzymajcie się. No i oczywiście do usłyszenia w kolejnym nagraniu. Czekam na Wasze komentarze. Pa, pa!